Obviously fire! Może zawsze chcę być w takim miejscu! Jeśli mogę mieć dla was jakąś radę, to kupujcie, kupujcie ubezpieczenie.
Kupujcie ubezpieczenia.
Ja nie wierzę, jakiego trzeba mieć pecha, żeby realnie za każdym razem, jak jestem na lotnisku, zatrzymywał mnie patrol lotniskowy. Jak jechałam do Nowego Jorku, jak leciałam, to yy, zatrzymali mnie na przesłuchanie. Wzięli mnie do pokoju i sprawdzali mi wszystko w butach. Ja jestem lotniskowym starym, więc y, pięć godzin przed na lotnisku wszystko musi być sprawdzone i realnie I'm freaking out. Aczkolwiek, no dzisiaj nie było inaczej, bo też mnie sprawdzali, sprawdzali mi podręczny, sprawdzali mi papierkiem wszystko, więc y, taka moja klątwa lotniskowa. Także Abu Dhabi, here I come. Właśnie dostałam rozpiskę całego wyjazdu. Realnie to, że będę jechać na współpracę do Abu Dhabi, to nie było w moim bingo, więc y, dream big, girl, dream big. Breakfast.
Time.
Breakfast before Abu Dhabi.
Że czy ty zdajesz sobie sprawę, że my za pięć godzin będziemy w czterdziestu stopniach?
<laughs> Udało się. To jest scenariusz, który się nigdy miał nie wydarzyć. My we dwie w Abu Dhabi. To jak jest ta część Sex and the City in Abu Dhabi, to nie ma seksu, ale jesteśmy my w Abu Dhabi.
Chyba druga, nie? Tak. Jakiegoś szejka znajdziemy.
Do mnie to realnie jeszcze nie dociera, że my lecimy i że wysiądziemy tam i będziemy miały lovely, amazing time together.
Ale ja w ogóle najbardziej się cieszę, że to chyba wieczorem i że idziemy od razu na kolację i będziemy miały taki pyszny wieczór.
No, na kolacyjkę, wykąpiemy się, ale zaczekajcie, aż zobaczycie nasz hotel. Czuję się głupsza o dwadzieścia punktów I Q po tym locie. Jakby realnie czuję, że mózg mi nie działa przez pięć godzin. How did we end up in this situation? Nie wiem, ale...
A, dobra, ty powinnaś być dumna.
Że... Jestem! Jestem! Obviously! What the fuck? We're in Abu Dhabi! Dobra, room tour. Mamy widok na wodę, więc na razie nic nie widać, ale it's insane. Mnie jara bardzo łazienka, bo Get Ready With Me nigdy nie będzie tak pięknie <laughs> wyglądało. To jest inny stopień luksusu, jeżeli w hotelu są takie mydełka. Mamy tutaj dwie stacje, jeśli chodzi o make-up, więc możemy sobie robić razem. Wielka wanna, prysznic, jakby tego było mało. Nie wiem, to jest jakieś crazy. Co oznacza taki trend na TikToku o treści?
Ahlelele ahlelas.
Nie martw się, to po prostu zabawa dźwiękami i nie ma konkretnego znaczenia. Trend ten jest popularny na TikToku głównie dla rozrywki i nie powinien nikogo urazić. Także spokojnie, możesz śmiało się tym bawić.
No to moi drodzy, dzień drugi
Ahlelele ahlelas.
w Abu Dhabi.
Ładnie, wszystko jest na luzie. Ciesz się tym w Abu Dhabi i baw się dobrze z tymi trendami.
Jesteśmy na śniadaniu i jak się okazuje, jednak są ludzie w tym hotelu.
I to jak dużo.
I nie jesteśmy tutaj same, ale wczoraj było lekko creepy. Generalnie wszędzie jest mało ludzi po prostu.
Nawet bym powiedziała, że nie ma, dosłownie jest...
No, że realnie ulice są puste, nigdzie nikogo nie ma, nigdzie nie widzi, żeby ktokolwiek szedł, więc yy, happy to see people.
Na nikogo nie trafiasz.
I zobaczymy, co mają na śniadanku.
To będzie najlepsze śniadanie, obstawiam, jakie zjem w życiu hotelowym.
Boże, ja potrzebuję po prostu kawę. Dobra, czas normalnie zacząć tego vloga. Dzisiaj mamy plan taki. Jedziemy do Beach Club. Dzisiaj sobie zrobiliśmy taki dzień bardziej na spokojnie, żeby się trochę rozeznać, mieć czas, żeby pochodzić też po mieście. Także zaczynamy od Beach Clubu. Jest godzina, godzina jedenasta. Także się zbieramy. Jestem już rozpakowane, wszystkie kremy pięćdziesiątki. Muszę mieć też spray do włosów przeciwko temperaturze. Jeszcze wzięłam sobie na zmianę jakiś kostium. Jakby był wielki potencjał zdjęciowy, że tak powiem, to jakby ja jestem mistrzem robienia zdjęć w miejscach, w których niekoniecznie zdjęcie powinno się robić i w różnych outfitach. Na przykład jak byłam w Egipcie, to robiłam sobie zdjęcia też w jakiejś świątyni. Tylko tak, że można było tam robić zdjęcia, więc to nie było jakieś illegal, aczkolwiek przebierałam się w najbardziej randomowych miejscach na świecie, także no, no nie jest dla mnie żaden problem. I outfit for today na plaży. Piękny kostium z Ochpoli. Ochpoli ma najpiękniejsze kostiumy ze wszystkich miejsc, jakie szukałam i w końcu po... Kupiłam go dwa miesiące temu i w końcu mam okazję go wykorzystać. Jasminka, outfitczek. Mm. Jezu, lovely.
E, tak? Jest okej?
Yes, yes.
E, bluzeczka z szafy Zosi. <laughs> E, staniczek e, od kostiumu Vinted.
<laughs> Serio?
Ja wszystko, ja wszystko kupuję na Vinted Store.
Zajebiste. Mega.
No, to akurat Gifted. E, My Mom Made It.
Gifted? My mom made it? Yes.
E, I jeszcze nie mam bucików, zaraz zobaczymy, co tam.
Lovely. Tam jeszcze taką szatę, ona będzie na wyjście, no do galerii na przykład, czy coś, bo ona jest też taka freaky. Wow.
Pięknie to jest, co?
Jest fire! Boże, zawsze chciałam być w takim miejscu! This is what I deserve. Byliśmy sobie właśnie popływać i woda jest tak boska. Realnie nigdy, nigdy nie byłam w miejscu, w którym woda by była cieplejsza jak tutaj.
Gorąco jak powietrze.
Jest pięknie, po prostu niebieściuteńka. A jak twoje wrażenia po wodzie?
No ja jestem na maksa wdzięczna za wszystko. Więc ja jestem taka...
O, słodziuchna moja. <laughs>
Cudownie.
Lovely. Przyszło nam właśnie jedzonko. Jasmina tutaj z krabikiem, ja bowlik z łososiem, bo już trochę tu siedzimy, żeśmy zgłodniały i się zaraz będziemy musiały zbierać. Don't mind how I look. Wróciłyśmy już do hotelu i ogarniamy się na dalsze atrakcje, ale mam taką ochotę na drzemkę, że to jest Insane, ale good news, ponieważ dostałam właśnie propozycję prowadzenia prelekcji na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Isn't that amazing? Jakby zrobić Lonsom i chcę zaproponować właśnie, żeby zrobić patronat Lonsom i zrobić tam spotkanie też yy, właśnie z jakimiś warsztatami, yy, wykład mój i tak dalej, więc mega fajnie, kobiety w biznesie, więc yy, muszę odpisać na trochę maili, trochę to dogadać i back to work. Jestem realnie tak wdzięczna za to, że tutaj jesteśmy i w ogóle za wszystko, co się dzieje w moim życiu. Ten rok to jest w ogóle jakiś kosmos i to nie chodzi tylko o wyjazdy, o jakieś fancy rzeczy i tak dalej, tylko po prostu to, jak ja sama w sobie urosłam przez ten rok. Skończyłam terapię, gdzie moim marzeniem zawsze było iść po prostu na terapię, mimo że nie mam żadnych zaburzeń i teoretycznie nie trzeba. Zawsze się interesowałam po prostu rzeczami samorozwojowymi, ale głównie to było przez to, że po prostu nie było mnie stać na terapię i dosłownie dwa tygodnie temu skończyłam terapię i przeprowadziłam się do Krakowa. No jest tyle pięknych rzeczy, które się dzieją w moim życiu i to wszystko jest dzięki wam, więc naprawdę dziękuję za to, że mnie wspieracie. Nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, ile czasu walczyłam, żeby w ogóle być w takim miejscu i to jest apel do was, że realnie widzicie dużo rzeczy w social mediach, dużo influencerów i to wszystko jest takie odległe, ale jeżeli czujecie do czegoś pasję, to moim zdaniem zawsze trzeba iść za swoim sercem i za to, żeby inwestować w to i no chociażby przypomina mi się moment, gdzie w podstawówce była wyśpiewana za to, że miałam kanał na YouTubie. Więc spójrzcie, gdzie jestem teraz, także ludzie realnie zawsze będą gadać i wiem, że o mnie też gadają i że jest dużo kontrowersji na mój temat. To jest trochę jak walka z wiatrakami i ja też nie potrzebuję jakby oczyszczać swojego imienia, bo jakby ja znam swoją prawdę, wszyscy moi bliscy znają moją prawdę i wiedzą, jaką jestem osobą i tak samo chcę przekazywać wam tutaj to, jaka jestem i dlatego też pomyślałam, że fajnie będzie wrócić na YouTube'a, żebyście trochę zobaczyli backstage mojego życia, bo na Instagramie się za bardzo nie odzywam, TikTok to jest dosłownie dwie minuty z całego dnia, żeby cokolwiek pokazać. Ciężko się rozwodzić na jakieś tematy, więc fajnie, jestem mega wdzięczna, naprawdę. I też z tego powodu wzięłam Jasminę, bo widzę w niej po prostu ogromny potencjał, jest świetną osobą i chciałam wziąć osobę, która będzie za to tak samo wdzięczna, jak jestem ja i uważam, że Jasmina jakby totalnie też ma time of her life. How did I end up in this situation? It's crazy. Miałyśmy małe opóźnienie, ale make-up zrobiony, Jasminka ubrana. Jasminka, co masz na sobie?
Cześć, cześć guys. Dzisiaj <laughs> bluzka z szafy Zosi. <laughs> Spódniczka e, jest e, e, Divine?
Tak.
To było Divine, no nie?
Tak, tak, tak.
Divine. To jest, Uwielbiam ją.
Kocham ją, też ją wzięłam ze sobą.
I spódniczka, i gorsecik piękne. E, Na sobie mam też przemoknięte baletki z Pull and Beara, które przed chwilą prałam i dosłownie mam jezioro w stopach. But it's okay, it's okay. E, yeah, that's all.
Alright.
Ja mam na sobie tak. Naprawdę był ogromny problem z outfitem, bo jak się okazało, wszystko, co wzięłam, jest w jakiś sposób prześwitujące i totalnie nie nadające się, żeby y, wejść w tym gdziekolwiek, więc y, musiałam sobie zrobić tutaj, zrobiłam sobie, o, taki dodateczek, rękawki z y, takiej chusty, jaką miałam, więc mam rękawek. Oczywiście i tak musimy kupić szaty, żeby wejść do meczetu, ale mam też na sobie komplecik z Noszy Sztukę, sukieneczka, baletki and my new bag. Ej, a muszę wam opowiedzieć historię tej torebki, bo ja generalnie nie kupuję takich drogich rzeczy i raczej tylko na specjalne okazje, tak jak na urodziny kupiłam sobie tą Balenciagę z włosami, no to już miałam nic nie kupować. Ale były targi vintage i akurat byłam w okolicy, więc mówię, o, wejdę sobie. No i yy, kupiłam sobie piękne buty. Z tysiąc złotych przecenione na osiemset, Gucci, piękne kozaki. Mówię, dobra, that's the price I can give this time, na random zakupy. Aczkolwiek, yy, no jak przechodziłam po tych stoiskach, no to taka torebka, ona jest Kim Kardashian, Paris Hilton, tylko nie jest ani złota, ani srebrna, tylko jest taka musztardowa. No i uznałam, że bardzo ładna na jesień, w pięknym jesiennym kolorze. No i była...
O Boże, ja nie widziałam w ogóle, nie spojrzałam na nią, śliczna jest.
No, no to słuchaj tej historii.
Śliczna.
I tak się pytam, bo kolega mi kupował sobie też torbę taką podróżną, no i ja się pytam, że a, po ile ta torebka? No cztery tysiące, jakby obstawiałam, nie, osiem. cztery tysiące, ale jak dasz gotówką, to mogę ci dać trzy i pół. Ja tak, jeśli jest okazja taka nie do stracenia, ona jest, przysięgam, nowisieńka, ona nie ma ani jednej rysy, nic.
W ładnym stanie.
Jest w pięknym stanie, ona już do tego ma w środku czyściusieńko, ma jeszcze paseczek z, z tym, z dustbagiem, wszystko, jakby full wypas i powiedział, że no jak nie bierzesz, to mam jutro na dziesiątą już klientkę umówioną na nią.
Mhm.
Mówię, nie, tak. No więc kupiłam, ale mam ban na zakupy do końca roku. Ograniczam wydatki, naprawdę. To jest mój statement. Nie pozwolili mi wejść w różowym hijabie, który kupiłam i musiałam wymienić na czarny. Ale jest klasycznie, tak?
Ahlelele ahlelas.
Także kochani, jesteśmy bardzo zajęte, mamy dużo na głowie, jak jesteśmy w Krakowie, teraz już obie.
Bardzo. Cały czas. Tak.
Także umówiłyśmy się po prostu bardzo spontanicznie w Abu Dhabi na kolację, no bo przecież jest...
No w Abu Dhabi, tak, bardzo spontanicznie.
No, thank you so much.
No, thank you. No, czy potrzebujemy asystenta?
Także no, musiałyśmy tak na wakacjach się spotkać przecież.
Nie, nie, damy radę tym razem.
Asystent już czeka, taksówka podjeżdża, limuzyna.
Tak.
No i thank you, bye.
Good evening, thank you, tak.
Przepraszam panią, może jakiś pani tu zbiera datek jakiś? To ja podrzucę trochę dirhamów.
Zbieram troszeczkę, tak. Na Do Polski.
<laughs>
Ja podrzucę trochę dirhamów.
Cześć misiaczki moje, widzimy się już w sumie to trzeciego dnia, ale drugiego tutaj w Abu Dhabi i szykujemy się. Dzisiaj startujemy troszeczkę później, więc zrobiliśmy sobie spokojne śniadanko i tak bez spiny czasowej mamy dzisiaj bilety, które nie są na daną godzinę, więc mamy luz, ale chciałam wam pokazać mój outfit. Kocham noszę sztukę, jakby realnie mogłabym chodzić tylko i wyłącznie w noszę sztukę. Taka torba. Dzisiaj lok. Kupiłam przejściówkę, całe szczęście, bo nie miałam przejściówki, więc nie działa mi lokówka, a ja bez mojego loka to nie jestem ja. Mam taką długą, białą sukienkę, po prostu bosko. Wczoraj na kolacji z, z mami, z jej chłopakiem, no i z Jasminką było tak super, no tak się nagadałyśmy, te śmiechy śmiechami, ale realnie łatwiej było się złapać tutaj niż kurczę, będąc w Krakowie czy w Warszawie, ale dzisiaj mamy Louvre i dzisiaj też mamy Team Lab i to jest to interaktywne muzeum, którego jestem mega ciekawa, bo widziałam, że Wika i Przemek w sumie byli w Japonii też właśnie w tym, więc yes! Can you see this view? To jest insane. Jakby to jest przesada. Jesteśmy właśnie w Louvre. E, mów mi, Monia, Mona Lisa. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Lovely. Tutaj, jak w niewielu miejscach, jest dobra temperatura, bo wszędzie jest dosłownie minus pięć, jak się wchodzi, a tu jest idealnie, więc będziemy sobie obserwować sztukę. Ale no, jak zobaczycie po prostu, jak ten Louvre tutaj wygląda, to jest po prostu niesamowite, naprawdę. Słuchajcie, tu jest to kultowe miejsce, gdzie wszyscy sobie robią zdjęcia i oczywiście jest pusto. Nie wierzę w to. Wczoraj dosłownie widziałam TikToka, oczekiwania i rzeczywistość zdjęcia w tym miejscu, więc trafiłyśmy na chwilę pustości. Patrzcie na to. Pięknie to wygląda, patrzcie na ten sufit, wygląda bosko i mam nadzieję, że zdjęcia też wyjdą boskie. Są tylko dwa Louvry na świecie. Żeby była nazwa Louvre przy jakimś muzeum, trzeba zapłacić naprawdę gigantyczną sumę pieniędzy i no tylko w Abu Dhabi sobie mogli, jak widać, pozwolić na Louvre. Pytacie się, gdzie się widzę za dziesięć lat. Właśnie w domu z takim widokiem, z moimi krowami, kozami i dwójką dzieci. Jesteśmy już w tym muzeum Team Lab i pani mi kazała zdjąć buty i dostałam skarpetki. Jasminka też, także będzie przynajmniej wygodnie, bo już mnie zaczęły obcierać te buty po Louvre. Jezu, Jasmina! Jezu, gdzie my jesteśmy? Niesamowite.
Naprawdę się czuję chyba w środku ziemi.
No.
This is the whole point.
Dosłownie.
<laughs> Przyszliśmy tutaj wypić herbatkę i zamówiliśmy sobie dwa razy Moon Tea. Najmocniejsza herbata, jaką tu mają, ale widoczek.
Jest mega dobra.
I smakuje jak matcha, naprawdę.
Mhm.
Taka...
A fajnie, bo akurat ogólnie myślałam, że tam będzie matcha, a nie było.
No.
Zaspokaja to moją potrzebę teraz.
Mhm. Uj! To jest naprawdę niesamowite. Ja nie chcę stąd wychodzić. Jeżeli będziecie mieć kiedyś okazję przyjść tutaj albo gdziekolwiek na świecie, gdzie jest teamLab, to przyjdźcie, bo czuję, jak mi się płat czołowy rozwija. Wielki powrót, ponieważ zostawiałam, porzuciłam was na trochę, no yy, powiem szczerze, miałam taką zwałę. Jakbym miała z simem, to miała czerwoną, czerwonego diamenta nad sobą i no byłam tak, że realnie usnęłam na łóżku, zostawiając wielką pomarańczową plamę po moim podkładzie. No a w międzyczasie zamówiliśmy sobie room service i oczywiście, patrzcie, Caesar salad, fries. Bardzo lubię room service. Niestety nie zawsze mnie na to stać, prawie nigdy mnie na to nie stać. Aczkolwiek, nie wiem, something about takie nakrywki, że jakby ja, ja to lubię. Realnie zastanawiam się nad tym, żeby sobie wyrwać te włosy i po prostu je już cyklicznie wyrywać, bo tak mnie wkurza, że one tak stoją, bo nie wiem, czy to jest wykruszone, prawdopodobnie, aha, no bo nie wiem, czy mówiłam, ale to nie jest tak, że ja sobie nagle wstałam rano i pomyślałam, zrobię sobie grzywkę. Nie, jak byłam w Rumunii na motorach, to można było się spodziewać, że zakładając i ściągając kask co chwilę po prostu przy takim blondzie i delikatnych włosach może się na przykład coś wykruszyć. No i ostatniego dnia zdejmuję kask, już niestety bez włosów zdjęłam.
Serio? Serio?
No, kruszyły mi się na kasku, więc no, powiem tak, etap zapuszczania.
Serio?
Maczarnia, kawiarnia. Byłam też tutaj na Bali. Wiecie dlaczego? Bo jest pięknie, estetycznie i mają pyszną, pyszną, pyszną kawkę, arabikę. Love it. Jakie piękne, ja to chcę, ja chcę to wszystko. Co z tego, że mam całą szafkę realnie kubeczków, ale to jest piękne i to jest różowe i o, mam po prostu świra, świra mam na punkcie różu. Jak bardzo się jaram, że będziemy oglądać samochody, jeździć najszybszą kolejką na świecie.
No to drugie najmniej. Troszeczkę się boję tego, że wydalę z siebie to, co zjadłam.
Tak, jesteśmy świeżo po e, gigantycznym lunch i zżygamy się zaraz prawdopodobnie. To ja i mój przyszły samochód, mark my words. Jezu, i to jeszcze jednoosobowy, mówię, że to dla mnie. <laughs> Jedyną, jaką kolejką jeździłam, to na Święcie Kwitnącej Jabłoni w Grójcu. I to był młot i był jeszcze taki, co się kręcił i kiedyś byłam na młocie pięć razy pod rząd, aż się zżygałam, więc czekaj, bo to są różne.
Girl.
Test, nie, to jest test Driver's Dream. What, ale zajebiste!
Jaram się. Boże, widzowie, przesada. Nie dość, że mi coś właśnie walnęło w szyję, że realnie nie mogę ruszać i to była taka prędkość. Najpierw jakaś, nie wiem, śrubka odpadła i musieli robić dwa testowe przejazdy, czekałyśmy pół godziny, więc realnie weszłyśmy tutaj i właśnie wychodzimy, ale mega mocne.
Nie no, było zajebiście, było zajebiście, tylko spadła mi sukienka i byłam przez całą jazdę topless.
Super, no.
I dosłownie mam zdjęcie w momencie, kiedy mi ta sukienka spada, więc już jest tak na skraju.
Realnie, a ja tylko krzyczę w międzyczasie, nie, nawet to było tak szybkie, że nie byłam realnie w stanie krzyczeć. Jedyne, co wykrzyczałam, to, że nie mamy ubezpieczenia kupionego.
A ja przez, a ja przez cały czas chciałam wykrzyczeć, że mam cycki na wierzchu i nie byłam w stanie.
O, ale tak mnie boli. Ej, nie wiem, co mi się... Mam taki kręcz, tak mnie boli. Nie wiem, czy to potem, czy ten masaż, który mieliśmy wcześniej, coś zaradził na to negatywnego, coś zaszkodził, ale tak mnie boli, tak się zapięłam, że realnie, no ja i tak mam problemy z kręgosłupem, tak jak mówiłam, a teraz to z każdą chwilą mam coraz mniejszy zakres ruchu, więc yy, yep, zobaczymy, co to będzie, ale chyba jakiś ketonalek.
Może byłaś rozluźniona jakoś.
Find that Ferrari feeling. Sounds like cringy. Nie wierzę w to, co widzę, ale jest to pierwszy, jak widzę, stacjonarny sklep Charlotte fucking Tilbury. Generalnie to idziemy do apteki, żeby mi kupić usztywniacz do szyi, bo prawdopodobnie gdyby nie to, że lot mamy jutro, to bym jechała do szpitala na prześwietlenie. Aczkolwiek, no z racji tego, że jutro mamy lot, no to nie pojadę na prześwietlenie, zrobię to po prostu w Polsce, bo nie mamy rzeczywiście ubezpieczenia. Nauczka na przyszłość. Jeśli mogę mieć dla was jakąś radę, to kupujcie, kupujcie ubezpieczenie.
Kupujcie ubezpieczenia.
Thank you, Ferrari World. Fit check.
Że mnie nie zjechał.
Today the music died. Wracamy do domu.
We back.
To koniec, moi drodzy.
Czas.
Jest to koniec. Koniec wywczasu. Byliśmy jeszcze dzisiaj pół dnia w Beach Clubie, żeby się dogrzeć do końca. Jak ci się, Jasminka, podobało?
Mi się bardzo podobało. Mega uważam, że to był idealny taki city break i wypoczęłam, tak szczerze.
Ja też wypoczęłam, ale też jakby teoretycznie dużo miałyśmy do zrobienia, ale teoretycznie nic nie miałyśmy do zrobienia.
Tylko strasznie szybko minęło.
Przez to, że jakby dużo czasu było na to, że szybko wstajemy, idziemy na śniadanie, ogarniamy się, już gdzieś idziemy, jesteśmy na mieście.
Tak.
Wydaje mi się przez to, że też było bardzo ciepło, to też jakby jakoś tak sprawiało, że było trochę tak męcząco. Nie chcę powiedzieć, że męcząco, bo jesteśmy obviously na wakacjach, ale było tak, że to tempo cały czas było i też ja po prostu z tyłu głowy mam dużo spraw, które mam do ogarnięcia, wiem, że wrócę i że nie wszystko jest tak dopięte na ostatni guzik i gdzieś tam miałam już, nie wiem, pracownicze FOMO po kilku dniach, że tak powiem, więc... Ale fajnie. Najbardziej się cieszę, że się opaliłam, że zobaczyłyśmy i, i tego Luwru, i trochę takiej właśnie bardziej sztuki, i też rozrywki.
No. Wydaje mi się, że nas to też mogło zmęczyć, dlatego że, nie wiem, ja przynajmniej rzadko wyjeżdżam na takie wyjazdy zorganizowane, że mamy jakieś Że mam takie, wiesz, um, coś do odhaczenia konkretnie, tylko z reguły to jest taki spontan, że jadę i tak sama sobie narzucam to tempo.
No wiem.
Wydaje mi się, że dlatego nam to też szybciej minęło, bo po prostu miałyśmy tyle fajnych atrakcji.
To prawda.
Ale no, to było zaplanowane, no nie?
No, ale cieszę się, że tak, bo ja jestem
Ale było super. A wczoraj mi się najbardziej chyba podobało na kolejce, tak szczerze.
na kolejce.
Na kolejce?
No mi też, <laughs> mi też się podobało, ale i cieszę się, że nie skończyłam w szpitalu.
Kolejka i Beach Club.
W nocy mi zaczęły drętwieć ręce i realnie, nie wiem, północy nie spałam, tak mi ta szyja bolała, ale dzisiaj już jest w miarę okej, jeszcze sobie nakleję pra- plastry i sobie usztywnię na lot tą głowę i będzie okej, wracam, to jadę na rentgen. <laughs> Więc cieszę się, że mi łba nie urwało na tym wyjeździe, bo było blisko.
No.
No i fajnie, cieszę się, że mieliśmy taki czas, wiesz, ze sobą.
Fajnie było, bardzo.
No, też się cieszę. Miejmy nadzieję, że to nie jest mój ostatni mój vlog i mam nadzieję, że nie zniknę na, na następny rok. <laughs> Ale nie, piszcie koniecznie, jak wam się podobało, czy w takiej formie, czy może bardziej luźno, czy może bardziej właśnie, żeby to było miało jakoś ładniej i składnie, bo ja jakby osobiście lubię oglądać takie luźniejsze vlogi i że nie każdy vlog musi mieć jakąś wartość nie wiadomo jak merytoryczną, a wiem, że jakbym miała robić YouTube'a i vlogi, to że też zdarzyłyby się takie, gdzie więcej mówię, gdzie, nie wiem, odpowiadam na jakieś pytania, jakieś takie tematyczne, co byście chcieli.
Ej, mogłyśmy właśnie, mogłyśmy zrobić taki epizod z pytaniami.
No, mogłyśmy, ale słuchaj, nic straconego.
Mogłyśmy zrobić to. Nic, no właśnie.
To jeszcze mam nadzieję, że nie ostatni wyjazd i będzie jeszcze okazja, także dajcie suba, obserwujcie Jasminkę.
Subskrybujcie ten kanał, komentujcie, przede wszystkim komentujcie, dajcie lajka pod filmem.
Tak, wszystko, jakby co wam się podobało, co wam się nie podobało.
<laughs>
Bierzcie to wszystko, co mówiłyśmy, z małą po prostu szczyptą ironii, z małą szczyptą tego, że czasem się coś powie pod jakiś żarcik i tak dalej, więc yes, we're here. Tutaj było to możliwe, aczkolwiek czas wracać do domu.
Jesteśmy tutaj i było to możliwe.
Yes. Kisses!
Ciao!